Masz zdiagnozowane IBS, a mimo to czujesz, że niezależnie od tego, jaki masz dzień, czy bardziej stresujący, czy mniej stresujący, te objawy dalej Ci doskwierają. Zastanawiasz się, czy to może jednak SIBO, czy IBS, a ja zrobiłam sobie moją ulubioną kawę i zaraz Ci opowiem, jak odróżnić IBS SIBO i z czym tak naprawdę się zmagasz. Cześć, to Natalia Stebel, Wasza ulubiona dietetyczka kliniczna. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat dosyć częsty, często poruszany, czyli to, czy mam IBS, czy mam SIBO. Dlaczego? Dlaczego jest to często mylone? Dlaczego jest to częsta zagwozdka? Dlatego, że objawy jednego i drugiego są bardzo częste i bardzo podobne. I druga rzecz jest taka, że często IBS jest przypisywane jako diagnoza mimo braku rozszerzenia innej diagnostyki. I to jest coś, co często gdzieś tam słyszycie w gabinetach, że ma pani IBS, ma pan IBS, ma pan zespół jelita nadwrażliwego, z tym po prostu trzeba nauczyć się żyć, mniej stresować i wszystko będzie dobrze. Jaka jest prawda i jak odróżnić jedno od drugiego? O tym Wam dzisiaj opowiem. Idąc po kolei od definicji, IBS to jest zespół jelita nadwrażliwego, drażliwego, różne są tłumaczenia i chodzi o kwestię po prostu współzależności osi mózg-jelita, czyli to, jak nasze jelita reagują na kwestie emocji, stresu w naszym życiu. I jeśli chodzi o kwestię definicji, to jest właśnie kwestia tej nadwrażliwości jelit względem właśnie sytuacji takich życiowych, stresowych, emocjonalnych. A jeśli chodzi o SIBO, według definicji jest to przerost bakteryjny w jelicie cienkim, czyli problem pod tytułem zbyt dużej ilości bakterii w jelicie cienkim, których tam być nie powinno u zdrowego człowieka. I jest to kwestia schorzenia, teraz już się powoli to podpisuje pod kwestię choroby, aczkolwiek jest to zespół takich objawów, które mogą mieć różne spektrum, jeśli chodzi o kwestię tego, czym się cechują. W zależności od tego, jakie jest nasilenie, jakich bakterii mamy przerost w danym odcinku przewodu pokarmowego oraz jaka jest przyczyna tego SIBO. Idąc po kolei, jeśli chodzi o kwestię diagnostyki, jak diagnozujemy jedno, jak diagnozujemy drugie. Jeśli chodzi o IBS, to cała diagnostyka jest o tyle łatwa i o tyle trudna, że niestety w praktyce bardzo często sama diagnoza jest stawiana na podstawie po prostu wywiadu klinicznego, który trwa 5-10 minut i niestety często taka diagnoza IBS jest stawiana. Oczywiście według definicji i według tego, jakie są zalecenia, jeśli chodzi o diagnostykę IBS-u, to jest kwestia tego, że IBS może być zdiagnozowany w momencie, kiedy wykluczymy inne przyczyny objawów ze strony przewodu pokarmowego, czyli rozszerzymy tutaj diagnostykę pod kątem innych chorób, z których mogą wynikać te dane objawy w zespole jelita drażliwego. Niestety w praktyce bardzo rzadko jest to praktykowane, a jednak jest to coś, co warto by było u pacjentów faktycznie wykluczyć, czyli kwestia tego, że zanim lekarz przyklepie diagnozę IBS, warto by było tutaj rozważyć kwestię gastroskopii, kolonoskopii, USG jamy brzusznej, w zależności tak naprawdę jakie pacjent ma objawy, bo to nie jest tak, że ja teraz mówię, że każdy musi mieć gastroskopię i kolonoskopię zrobioną, absolutnie nie.
W zależności od tego, jakie pacjent zgłasza objawy, powinny być wykluczone inne choroby przewodu pokarmowego, szczególnie choroby zapalne, i wtedy taka diagnoza powinna być postawiona. Jeśli chodzi o stricte wytyczne takie kliniczne, jak to wygląda, to wstawię Wam może tutaj gdzieś w tabelkę tutaj na ekranie albo w opisie tego filmiku, żeby tu już Was nie przynudzać taką suchą teorią. Jeśli chodzi o SIBO, SIBO też niestety zauważam, że coraz częściej jest diagnozowane na podstawie samego wywiadu przez lekarzy i często jest też przepisywane leczenie bez diagnozy SIBO, czyli są przepisywane tutaj leki, które stosuje się przy przyroście wodoru i metanu, a najczęściej to jest właśnie ksifaksan, metronidazol czy neomycyna, na podstawie tylko i wyłącznie objawów. I to też jest działanie, które jest troszkę działaniem według mnie na ślepo. I jeśli chodzi o diagnostykę SIBO, to na ten moment, jeśli chodzi o dostępne środki, bo jeśli chodzi o teorię, to wiadomo, troszkę inaczej to wygląda, a jeśli chodzi o praktykę, to co mamy dostępnego na rynku europejskim, to są wodorowo-metanowe testy oddechowe z laktulozą, czyli wykonujemy test oddechowy, który nam potwierdza lub zaprzecza diagnozę SIBO. Ewentualnie może być sytuacja taka, że diagnozujemy SIBO jednocześnie z IMO, czyli przerost wodoru i metanu, bakterii wodorowych, metanowych w jelicie cienkim. I to jest jeśli chodzi o kwestię diagnostyki. Jeśli chodzi o kwestię objawów, jakie są objawy IBS, a jakie są objawy SIBO. Objawy są często bardzo podobne i bardzo często po kwestii samych objawów często jest odróżnić jedną i drugą chorobę od siebie. Po pierwsze, to co najczęściej się zdarza, to zmienny rytm wypróżnień. U niektórych może być to kwestia zaparciowa, u niektórych kwestia biegunkowa, u niektórych może być to kwestia typu mieszanego, a jeszcze u innych może to być kwestia, że te wypróżnienia są stosunkowo regularne i stosunkowo bez problemu, a objawy kumulują się jakby w innym obszarze. To, co najczęściej pacjenci zgłaszają, to takie kolosalne wzdęcia po różnych produktach. Czasem są to produkty faktycznie wyżej fermentujące, a czasem tak naprawdę po, jak to mówią, po wszystkim mają wzdęcia albo budzą się już wzdęci. I tutaj też, jeśli chodzi o występowanie tych objawów, one taki ciążowy, bardzo mocny brzuszek, on częściej jest faktycznie przy SIBO, aczkolwiek przy IBS-ie też te wzdęcia mogą faktycznie być związane i nasilone z kwestią naszego samopoczucia. I tutaj mały przerywnik, jeśli chodzi o wzdęcia. Jeśli oglądasz ten filmik w momencie, kiedy jest jego premiera, czyli w kwietniu 2024, właśnie trwają zapisy na warsztaty Pożegnaj wzdęcia i gazy na zawsze. Są to warsztaty, które prowadzę online w cyklu dwóch webinarów. Na pierwszym omawiamy kwestię przyczyn wzdęć i to, co można z tym zrobić, a na drugim masterclassie omawiamy Wasze nadesłane przypadki, Wasze historie chorób, Wasze wyniki badań i na takim spotkaniu na żywo omawiamy, co z tym faktem można zrobić i co z czego wynika. Także jeśli chcesz pożegnać swoje wzdęcia, gazy na zawsze, to zajrzyj koniecznie do linku w opisie tego filmiku. Tam zapraszam Cię na te wydarzenie. Webinar pierwszy odbywa się 24 kwietnia o godzinie 18, drugi 29 o godzinie 18, a 30 kwietnia oba produkty znikają ze sprzedaży.
i już nie będą one dostępne normalnie do kupienia. Także jeśli jesteś zainteresowany, jeśli chciałbyś pozbyć się tych wzdęć, chciałbyś poznać przyczynę, co możesz w swoim życiu zmienić, co możesz zrobić, żeby zminimalizować te objawy albo całkowicie się ich pozbyć, zapraszam Cię serdecznie do wzięcia udziału. Jest to druga edycja tego webinaru, ponieważ pierwsza cieszyła się bardzo dużą popularnością i bardzo dużym zadowoleniem z Waszej strony, za co serdecznie dziękuję i Wasze opinie, które pewnie też tutaj wstawię, świadczą o tym, że faktycznie było to dla Was bardzo pomocne i pomogło Wam to pozbyć się większości Waszych dolegliwości. Także jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam Was serdecznie do opisu, a teraz wracamy do tematu SIBO i IBS. Jeśli chodzi o kwestię innych objawów, to w kontekście SIBO jest to jednak często bardzo duży problem ze wchłanianiem i funkcjonowaniem tego przewodu pokarmowego, dlatego u tych osób często te objawy są wiele większe, wiele szerszy mają aspekt. Chodzi mi o to, że często jeśli mamy przewlekły problem z trawieniem, wchłanianiem, to też mamy problem z wchłanianiem składników odżywczych. Bardzo często u takich osób pojawiają się kwestie niedoborów witamin, składników mineralnych, pojawiają się anemie i często wszystko, co się z tym łączy, czyli kwestia przewlekłego zmęczenia, senności, budzimy się niewyspani, jesteśmy po prostu przemęczeni na każdej płaszczyźnie, do tego mamy problem z wypadaniem włosów, z kwestią zmian skórnych, z kwestią łamania się paznokci, etc. Bardzo często dochodzą tutaj też zmiany skórne, które mogą powstać na skutek też problemów z tolerancją histaminy czy niektórych składników odżywczych. I jest to po prostu pokłosie tych wszystkich zaburzeń wchłaniania i trawienia. No i często, tak jak mówię, to spektrum objawów SIBO jest wiele szersze. Przy IBS-ie najczęściej kończy się na kwestii takiego, że mamy okresowo lub doraźnie objawy właśnie biegunek, zaparć, kwestii wzdęć, mdłości. No a w przypadku SIBO jest to proces już taki, który często w swoich konsekwencjach powoduje wiele więcej zaburzeń. Jeśli chodzi o kwestię reakcji na produkty spożywcze, jeśli chodzi o dietę Low FODMAP, ona została stworzona do pacjentów faktycznie z IBS-em i ona bywa tutaj bardzo mocno pomocna. Jeśli chodzi o SIBO, też często ona nie została stworzona dla osób SIBO, aczkolwiek często jest faktycznie też praktykowana i często też przynosi swoje rezultaty. Więc tutaj jeśli chodzi o reakcję na FODMAPy, w przypadku jednego i drugiego zaburzenia, schorzenia, w zależności jak to nazwiemy, w przypadku FODMAPów może być reakcja i tu, i tu. Jeśli chodzi o IBS, często się mówi o tym, że tutaj objawy mogą wystąpić nawet już w trakcie jedzenia posiłku, że w momencie, kiedy my jemy, to już zaczynamy czuć jakieś wzdęcia, gazy, dyskomfort. W przypadku SIBO, jeśli to są produkty, szczególnie te high FODMAP, to objawy najczęściej występują około 30 do 90 minut po posiłku. Jeśli chodzi o skuteczność leczenia w kontekście IBS-u i w kontekście SIBO, no najczęściej przepisywana jest tutaj ryfaksymina jako substancja aktywna, czyli tak zwany popularny Xifaxan. W przypadku SIBO, jeśli faktycznie SIBO jest diagnozowane wodorowe, to często ten Xifaxan w trakcie leczenia lub bezpośrednio po leczeniu przynosi jakąś ulgę na jakiś czas lub długoterminowo, jeśli przyczyna SIBO została odnaleziona. A w przypadku IBS-u bardzo często jest tak, że no jest to tylko działanie tylko i wyłącznie jakby doraźne i samych objawów sam Xifaxan w przypadku IBS-u nam nie zmniejsza. I pytanie najważniejsze, czy można mieć jednocześnie SIBO i IBS? Odpowiedź niestety jest pewnie niesatysfakcjonująca dla większości, ponieważ tak, większość osób z SIBO ma również IBS i osoby, które błędnie zostały zdiagnozowane pod kwestią IBS-u, bardzo często również mają współistniejące SIBO. Jeśli chodzi o literaturę, dane są różne. W niektórych publikacjach znajdziemy informację, że około 70 osób, w niektórych, że około 80% osób z IBS-em ma SIBO i tak faktycznie może być. W takim razie jakby co zrobić z tym faktem, jeśli mamy jedno i drugie? Niestety też prawda jest taka, że taki przewlekły IBS może być jedną z przyczyn powstawania SIBO, dlatego z mojej perspektywy tutaj to, co jest ważne, to podejście tak zwane holistyczne, czyli po pierwsze znalezienie przyczyny tych dolegliwości, czyli rozszerzenie badań klinicznych, czy jest jakaś inna choroba podstawowa, jakaś inna choroba u podstaw tych wszystkich zaburzeń żołądkowo-jelitowych, bo tutaj pamiętajmy również, że wchodzi w grę kwestia pracy tarczycy, kwestia gospodarki hormonalnej, kwestia zakażeń bakteryjnych, pasożytniczych, grzybiczych, czy też kwestia chorób właśnie zapalnych przewodu pokarmowego, czy chorób trzewnych, czy z autoagresji. Więc znając podstawę tego, to jest pierwszy krok do faktycznie skutecznego wyleczenia i zmniejszenia objawów, a druga kwestia jest taka, że oczywiście zajęcie się kwestią stresu, zarówno czy w kontekście IBS-u, czy w kontekście SIBO jest kluczowe. No i trzecia rzecz, czyli kwestia lifestyle'u, czyli tego, co my możemy zrobić doraźnie, żeby zmniejszyć te dolegliwości pod wpływem zmian naszego stylu życia, czy zmiany naszego jedzenia. I o tym właśnie będziemy rozmawiać sobie na webinarze. Pokrótce właśnie dzisiaj Wam opowiedziałam o tym, czym się różni IBS i SIBO. Podsumowując, jeśli chodzi o kwestię tego, czym to się różni, są to jakby dwa różne zaburzenia. Różnią się tym, że SIBO diagnozujemy poprzez wykonanie testu wodorowo-metanowego, a IBS diagnozujemy wykluczając inne zaburzenia. Temat jest dosyć złożony, więc o kwestii samej diagnostyki, objawów, czy kwestii w ogóle badań naukowych i tego, co my wiemy z perspektywy nauki na ten temat, można by dużo powiedzieć. Jeśli któryś z aspektów SIBO, IBS lub jednego i drugiego jest dla Was interesujący, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu pod tym filmikiem, a ja postaram się rozszerzyć tą tematykę. Oczywiście zachęcam również do zostawiania komentarzy i opisania Waszych historii, tego, z czym Wy się zmagaliście, z czym się zmagacie, albo podzielenie się gdzieś swoimi refleksjami, przemyśleniami, bo wiem, że dużo osób gdzieś zmaga się z podobnym problemem i czytając te komentarze jest w stanie się z tym utożsamić i dostać troszkę takiego mentalnego wsparcia, że nie tylko u nich takie problemy występują i że da się z tego wyjść. Dziękuję Wam za odsłuchanie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym i do zobaczenia na webinarze.